Hejcie kochani, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałam z wami zrobić unboxing halloweenowych produktów, które kupiłam przede wszystkim w sklepie Tiger. Coś tam też w Biedronce, ale przede wszystkim w Tigerze. Część produktów pojawiła się już na TikToku, ale część jeszcze Wam nie pokazywałam. Będę jeszcze nagrywać z tymi rzeczami filmy. No ale chciałam Wam pokazać wszystko to, co kupiłam. Może się zainspirujecie, może szykujecie jakąś imprezę na Halloween i przyda Wam się taki research produktów, które możecie tam dostać. No to zaczynamy. Ale zanim jeszcze, będzie mi mega miło, jeżeli zostawicie mi subskrypcję i klikniecie dzwoneczek, żebyście mogli dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Słuchajcie, zacznę od pierwszego zakupu, w sumie największego. Jest to zakup, który przyda mi się na pewno nie tylko na Halloween, ale też na inne filmy. Grubcia, daj innym jeść. Jest to szkielet. E, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Jeszcze go nie składałam, więc mam nadzieję, że jest kompletny. Okej, więc szkielet był najdroższy, kosztował pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, trochę się oszukałam, ponieważ nie da się go złożyć, da się go tylko położyć, ale możecie pisać w komentarzach, jakbyście go nazwali. No dobra, kochani, no to pierwsza rzecz już za nami, szkielet. No troszkę się zawiodłam, myślałam, że będzie dało się go złożyć, ale i tak jest fajnie, myślę, że można zrobić z niego taką dekorację halloweenową, trochę go przystroić, obsypać cukierkami i będzie fajnie wyglądał. Na przykład poncz mu wsadzić pod rękę. No, coś tam da się z niego zrobić. Słuchajcie, kolejna rzecz. Jest to, uważam, że hit absolutny. To są takie pojemniczki na napoje w kształcie e, kroplówki. <laughs> Zaraz otworzę i Wam pokażę. Kupiliśmy tego bardzo dużo, bo powiem Wam szczerze, że nigdzie tego nie widziałam, a naprawdę jest to świetna rzecz. Nie tylko na imprezę halloweenową, ale na, jakie, na jakiś wieczór horroru, cokolwiek. Słuchajcie, wygląda to tak po rozpakowaniu. Mamy tutaj taki dzióbek, możemy sobie otworzyć, wlać jakiś napój czerwony bądź nie. No i tutaj nawet mamy taką etykietkę, którą możemy wypełnić. Tutaj możemy wpisać imię, wiek, trzysta mililitrów, grupa krwi. Tutaj mamy też wampirki narysowane, naprawdę fajne. I na pewno zrobię jakiś napój halloweenowy i wleję go tutaj i zrobię go na TikToku. Słuchajcie, jeden taki woreczek kosztuje, jeden zestaw woreczków kosztuje osiem złotych, czyli w zestawie mamy osiem takich woreczków na jakiś napój, więc no myślę, że opłaca się, tak jakby jeden kosztuje złotówkę, bo w woreczku mamy osiem, osiem złotych, więc bardzo fajna rzecz i na pewno ją wykorzystam. Kolejna rzecz, a właściwie to jedzonko, które już wykorzystałam w filmie, w którym robiłam lody z żelkami w środku. Są to żelki, opakowanie w kształcie trumny, w środku mamy żelki, bardzo różne. Mamy żelkę, sorry, już się przyczepiła. Mamy żelkę mózg, mamy żelkę czachę, Mamy również żelkę pająka. Mamy również żelkę czachę w innym kolorze. No i, no i to wszystko. Naprawdę są mega dobre. Fajnie wyglądają. Można je postawić nawet w tej trumience na jakiejś imprezie. Kosztują dwanaście złotych, więc jak za taki fajny look, myślę, że to spoko cena. Ok, więc jak jesteśmy już przy temacie żelek, to mam kolejne żelki, też już otwarte, też e, nagrywałam z nimi te lody. E, tutaj mamy troszkę inne wzory. W sumie nie wiem, co to jest. Wygląda jak jakaś żaba, ale to chyba nie jest żaba. Dobra, w każdym razie możecie napisać, jeżeli wiecie, co to jest. Ale to są jakieś części ciała. Tutaj mamy ząbki. Bardzo fajnie wyglądały w lodach. Mamy jeszcze palucha. O, paluch też jest fajny. I fajne jest to, że te żelki są pakowane oddzielnie, więc nie sklejają się ze sobą tak jak tamte. To chyba wszystko. Jeszcze jest stopa. Też bardzo fajna. Te żelki kosztowały około dziesięć złotych, chyba osiem dokładnie. Więc jak na tak fajnie zapakowane i tak fajne kształty na Halloween, to myślę, że jest to fajna cena. Kolejnym produktem trochę Halloween, trochę nie Halloween, takim trochę bardziej U F O i te sprawy, to jest właśnie taki statek U F O, a w środku mamy aliena. No i wsadzamy go do wody, to nam się rozpuszcza i zostaje nam alien. U F O z kosmitą kosztowało sześć złotych. Kolejnym produktem są takie pajączki, które przydały mi się przy halloweenowym slajmie. Mój chłopak też próbował mnie wystraszyć tym pajączkiem, ale mi się nie udało. No i wygląda tak zwykły, gumowy pająk. No, na pewno Wam się przyda do dekoracji. No i pajączki kosztują sześć złotych, było ich tam chyba cztery albo pięć. pięć, pięć sztuk. Kolejnym produktem jest taka butelka w kształcie czaszki. Tutaj na dole jest czacha. E, bardzo fajna na jakiś napój na Halloween, na jakiś eliksir. Ja właśnie przed chwilą próbowałam zrobić taki eliksir świecący z toniku i kwasku cytrynowego. No ale niestety nie <laughs> świeci, więc będę musiała wymyślić coś innego, ale mam nadzieję, że jeszcze do Halloween uda się coś fajnego wykminić i zrobić jakiś napój właśnie w tej czaszce. I kosztowała dziesięć złotych. Bardzo ważny element każdego Halloween, czyli sztuczna krew. Kosztowała sześć złotych. Mamy tutaj takie pudełeczko, w którym jest siedemdziesiąt pięć mililitrów.
Więc myślę, że na pewno przyda się do każdego stroju. No i słuchajcie, ostatnia rzecz, którą kupiłam w Biedronce za jakieś dwanaście trzynaście złotych. To jest taki zestaw dla osób, które nie mają pomysłu na strój, a chciałyby jakoś fajnie wyglądać w ciemności w Halloween. Tutaj mamy taki zestaw, w którym mamy różdżkę, taką z duchem, z fluorescencyjną, z fluorescencyjnym dołem. Mamy do tego takie bransoletki, do których doczepiamy sobie też świecące bransoletki. No i taką czachę, do której tutaj również wsadzamy świecące patyczki. No ale jest to fajna alternatywa dla osób, które nie mają pomysłu na strój albo w ostatniej chwili się dowiedziały, że lecą gdzieś na imprezę. Na pewno będą fajnie wyglądały oryginalnie, e, świecąc się. Wam pokażę na przykładzie tej bransoletki, jak to świeci, jak to wygląda. Tutaj już połamałam ten patyczek. Wsadziłam go do środka, nakładam sobie na rękę taką bransoletkę i zaraz zgaszę światło.
Tak wygląda w ciemności.
Słuchajcie kochani, montując wideo zauważyłam, że nie pokazałam Wam jednej bardzo ważnej rzeczy, która zrobiła absolutną furorę na TikToku, już chyba ponad pięć milionów wyświetleń. Jest to kubek, który wygląda w, tak, jest w takim kształcie czaszki, e, ale słuchajcie, co ten kubek robi takiego magicznego? E, Jeżeli wlejemy tutaj ciepłą wodę, to ten kubek się zmienia, to znaczy zmienia swój kolor. Robi się pomarańczowy, e, zmienia się kolor ust i oczu. Pewnie będziecie mogli to zaraz dostrzec. O. I super fajnie halloweenowo wygląda. I możemy sobie pić halloweenowy napój z takiego super kubeczka, albo co więcej, podać go naszym znajomym. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dzięki temu unboxingowi będziecie wiedzieli, co warto kupić, co chcielibyście, żeby znalazło się na Waszej imprezie halloweenowej. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!